Dzień dobry. Proszę Państwa, dzisiaj chciałem zaprezentować Wam wyrób dosyć niezwykły. Może się podobać, może się nie podobać. To jest naszyjnik specyficznie wykonany, dlatego że są użyte do jego kameryzacji kamienie sztuczne. To są kamienie, które często można kupić jako cyrkonie, ale to nie są cyrkonie. Z badania metodą spektroskopii ramanowskiej pokazują, że to jest jakiś sztuczny wyrób. No i oprócz tego kameryzowane są również diamentami, czyli mamy princeski wykonane z wyrobów sztucznych. W owalnych zdobinach znajdują się również te, te wyroby sztuczne, natomiast w zdobinach okrągłych znajdują się diamenty. Na wyrobie znajdujemy włoskie cechy probiercze stosowane po roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym, a wprowadzone do probiernictwa przepisami prawnymi w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym. Jest to tyle charakterystyczne, że te cechy probiercze są nanoszone bez analizy, czyli to jest tylko i wyłącznie na oświadczenie wytwórcy, gdzie wytwórca musi się podpisać na wyrobie i jego podpisem jest imiennik, który jest imiennikiem urzędowym i składa się z trzech znaków, czyli pierwszym znakiem jest gwiazdka, drugim znakiem jest oznaczenie numeryczne, jakby numer rejestracyjny tego wytwórcy, no i trzecią grupą znaków jest, są literki oznaczające probiernię, w której ten twórca jest zarejestrowany. Tutaj jest to probiernia Vicenza, literki V I, no i numer rejestracyjny trzynaście i jak czytamy, wykonał to Balestra Giovanni and Figli S N C. Warsztat mieścił się przy Via Maurioni w miejscowości Bassano del Grappa. I rejestracji dokonano trzynastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku i firma ciągle była aktywna, ciągle działała w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym. Więc jak widać, niby niepozorny wyrób, nic, nic szczególnego. Cechy też niby takie nie dające wiele możliwości do popisu, a jednak dość udaje się zrobić dość dokładną atrybucję.